Witam, tu SamoyedD. Dziś film z nowej serii Wirtualnik PC. W tej serii będę pokazywał propozycje zestawów komputerowych w różnych cenach oraz o różnej wydajności. Od maszyn do internetu aż do potężnych stacji roboczych. Dziś zajmiemy się komputerem do 1600 zł z używanych części do multimediów, gier oraz do internetu. A teraz przechodzimy do właściwej części filmu. Jest to procesor czterordzeniowy, który jest taktowany zegarem 3,2 GHz. Procesor miał premierę w 2013 roku. Będzie to lepszy wybór niż i5 drugiej generacji, a jest niewiele droższy. Na pewno na tym procesorze pogracie w nowsze gry, czy zmontujecie filmy Full HD. A teraz przechodzimy do płyty głównej. W sam raz do tego zestawu wystarczy ta płyta główna. Nie podkręcicie procesora na niej, ale i tak procesor z tego wirtualnika będzie miał zablokowany mnożnik. Płyta ma USB 3.0 oraz dwa banki na pamięć RAM, w które możecie włożyć maksymalnie 16 GB pamięci RAM DDR3. A skoro jesteśmy przy pamięciach, to przechodzimy do pamięci RAM. Te pamięci RAM są taktowane zegarem 1600 MHz i mają pojemność 8 GB. Myślę, że wystarczą. Chłodzenie procesora. Dobre chłodzenie na pewno będzie lepsza kultura pracy niż przy chłodzeniu seryjnym. Sam posiadam Spartana 3, polecam. Dysk SSD. Starczy na system, programy oraz parę gier. Na pewno będzie szybszy niż dysk talerzowy. Skoro jesteśmy przy dysku talerzowym, to przechodzimy do dysku. Jeżeli nie potrzebujecie szybkości w otwieraniu programów lub systemu, to możecie zrezygnować i dołożyć do lepszej karty graficznej. Dysk Toshiba B300 ma pojemność 1 TB. Sam mam go w komputerze i nie narzekam. Karta graficzna. To akurat nazwałem kartę graficzną od Gigabyte'a GTX 960 versus 4 GB RAMu. To jest akurat bardzo dobrze, bo w większości jest 2-gigowych wersji, ale lepiej w 2020 roku 4-gigowa wersja. Idealna gra do gier e-sportowych, również zagracie różne gry typu A, ale nie na najwyższych ustawieniach ani wysokich.
Minimalistyczna, ładna. Plusem tej obudowy również jest czytnik kart SD oraz microSD i format płyt głównych ATX. Dzięki czemu nie będzie trzeba wymieniać obudowy, żeby zmienić płytę główną na lepszą. Kolejny produkt polskiej firmy Silentium PC. Jest to zasilacz z certyfikatem 80+ oraz ma moc 550 W. Sam raz wystarczy do tego zestawu. Myślę, że film się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do dania kciuka w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z filmami na tym kanale. Również zachęcam do dołączenia do serwera na Discordzie. A teraz z wami się żegnam, do następnego filmu. Cześć!